Dzień dobry wszystkim. Witam na moim pierwszym wideo dotyczącym problematyki mind control. Na wstępie pragnę wytłumaczyć się i przeprosić za to, iż to, co mam Wam do powiedzenia, będę po prostu odczytywał, gdyż no, chcę mieć pewność, że wszystko to, co zostanie przeze mnie wypowiedziane przed kamerą, nie zostanie w jakiś sposób wypatrzone przez osoby trzecie w trakcie filmowania tego nagrania. I to, co powiem, będzie dokładnie to, co myślę. Domyślacie się więc, że muszę być, jestem ofiarą systemu, o którym za chwilę dalej będę mówił w dalszej części tego wideo. Muszę poruszyć tą tematykę z tego prostego względu, że problem ten dotyka coraz większą ilość osób. Kontrola umysłu, czy mind control po angielsku, jak się potocznie mówi, staje się narzędziem naprawdę niebezpiecznym nie tylko dla mnie, nie tylko dla innych osób, na których te formy presji, nacisku <clears throat> są stosowane, ale też w stosunku do całego społeczeństwa. I naprawdę poczułem się do obowiązku uświadomienia maksymalnie możliwie największej ilości osób o zagrożeniu, jakie to dla nas wszystkich niesie, tak? Ja już jestem <laughs> pod działaniem tego systemu i wy, choć być może nawet nie zdajecie sobie z tego sprawy, również. Z tym, że formy presji, nacisku, które są wywierane na was i na mnie, są całkowicie różne. Ja jestem pod naciskiem, tak sobie to określiłem, hard, czyli twardym, a wy w tej chwili być może również pod takim samą presją, kontrolą jak ja, a być może po prostu jesteście pod oddziaływaniem grupowym, co jest bardzo prawdopodobne, zresztą bardzo prawdopodobne, tak się w 100% dzieje, prawda? Nawet nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Gwoli informacji jeszcze dla osób, które nie znają języka angielskiego, słowo soft odpowiada polskiemu słowu miękki, delikatny i słowo hard twardy. I proszę mi wierzyć na słowo, że za nic w świecie nie chcielibyście po prostu być poddawani tej drugiej formie. I to właśnie dlatego postanowiłem nagrać to wideo, w którym chcę Was przestrzec i uświadomić niebezpieczeństwo, któremu w każdej chwili możecie zostać poddani. Jest to pierwsze wideo z całej serii, którą zamierzam umieścić na internecie i które powinno Was w jakiś sposób przestrzec i uświadomić przede wszystkim, a także nauczyć sposobów obrony i wykrywania przede wszystkim tych terrorystycznych, sadystycznych działań, jakimi po prostu wielu z nas jest już poddawanych. Mam nadzieję, że nic mi w tym nie przeszkodzi, choć już w momencie, gdy pisałem po prostu to, co chcę powiedzieć, wydatnie mi przeszkadzano, tak? Będę się starał możliwie najjaśniej i najbardziej przystępnie, jak to możliwie, wyjaśnić wszystkie problemy związane z tą problematyką, z problematyką kontroli umysłu, a których jest naprawdę bez liku. Każdy target, target to jest cel, tak po polsku, poddawany jest innemu personalnie dostosowanemu oddziaływaniu i sposobów tych jest tyle w zasadzie, ile jest osób, że tak powiem, molestowanych, tak. Nie sposób wykryć, spisać wszystkich metod. Ja też nie jestem nowy, bo po prostu zrealizowałem, że oddziałuje się na mnie już od kilkunastu lat, <laughs> ale odkryłem to dopiero niestety około 8 miesięcy temu. Więc jest to dla mnie temat raczej świeży. Niemniej już posiadam pewien zasób wiedzy, którym po prostu chcę się z Wami podzielić. Jedno jest pewne, czy wcześniej, czy później ten system zostanie wdrożony w życie i obejmie całe nasze społeczeństwo. Podejrzewam, że w tej chwili jesteśmy w fazie testów i po prostu to, co się dzieje wokół mnie, wokół osób pokrewnych mi, którzy są nękani i są po prostu tak zwanymi targetami, będzie miało to oddziaływanie na całe nasze społeczeństwo, na cały system. Staniemy się po prostu zniewoleni i zostaniemy, krótko mówiąc, robotami.
Zostają nam narzucone różnego rodzaju szablony, z których nie sposób się wyrwać. A jeżeli już nam to się uda w jakiś tam sposób, zostajemy automatycznie osaczeni i uziemieni, że tak to określę. Ktoś może powiedzieć, przecież ja jestem wolny, robię co chcę. Nie, nie macie racji, nic bardziej mylnego. Bo jest wiele rzeczy, których robić nie możecie oraz takich, które musicie po prostu wykonywać. Nie macie innego wyjścia. I z jednej i z drugiej strony jesteście ograniczeni i blokowani. A każde włamanie się, czy to w jedną, czy w drugą stronę, przyjdzie wam po prostu, tak innym osobom, które znam, po prostu słono zapłacić. W niektórych przypadkach i to licznych, można powiedzieć, nie można powiedzieć nawet tego, co się naprawdę myśli, bo również w pewien sposób zostanie się uciszonym, choć oficjalnie oczywiście nikt o tym nie mówi, tak? Nie wiem, no ja zauważyłem po prostu, że nam wszystkim, ludziom bardziej świadomym, tak, została nadana pozorna wolność czynu, myśli i słowa, która tak naprawdę jest pod całkowitą i ciągłą kontrolą. W tej erze jesteśmy tak kontrolowani jak nigdy dotąd. Poprzez telefony, karty płatnicze, GPS-y czy różne inne formy, o której w tej chwili nie chcę mówić. Wszystko, co robimy, wykonujemy, jest śledzone, notowane i wykorzystywane na sposoby, które ułatwiają manipulację nami, społeczeństwem. Dochodzi nawet do tego, że powiedzmy sieci sprzedaży detalicznej, w momencie jak płacicie kartą, wiedzą, kiedy dokonacie zakupu papieru toaletowego. Są w stanie to spokojnie obliczyć. Po prostu szok. Kontrola prywatności wydatków, zakupów, rozmów, a nawet przemieszczania się. To wszystko nas dotyczy codziennie, na co dzień, choć nikt z tego sobie nie zdaje sprawy. Zainteresowane osoby mogą określić wasze położenie w każdej chwili, podsunąć wam atrakcyjną promocję, czy to SMS-em, czy to w inny sposób, przypominając równocześnie o tym, że macie telefon, z którego możecie korzystać, dzwonić, nabijać impulsy. Wszystko jest pod kontrolą, choć nie zdajecie sobie z tego sprawy. Są, a propos impulsów, są wam właśnie dokładnie wysyłane impulsy, które wy wychwytujecie i po prostu wykonujecie czynności, <clears throat> które ktoś chce, żebyście wykonali. Choć z tego kompletnie sobie nie zdajecie sprawy.
Co jeszcze? Nie wiem, wy myślicie, że to jest wolność? Absolutnie nie. Nic bardziej mylnego. Ale decydentom to nie wystarczy, ponieważ oni chcą więcej i więcej. Więcej kontroli, więcej władzy, więcej pieniędzy. Chcą, żeby po prostu między nimi a nami powstała jak największa różnica, przepaść, żeby nas po prostu mogli zniewolić, osaczyć i żebyśmy się stali ich robotami po prostu i pracowali na nich. No, jest to niestety przykra prawda, która mam nadzieję, że nie tak szybko, ale nas wszystkich dosięgnie. System mind control zrobi nas nic i nikogo innego, jak po prostu zombie. I proszę Was, lepiej uwierzcie w to teraz i nauczcie się bronić zawczasu, aniżeli wtedy, kiedy już będzie dla Was za późno. Bo później będzie tylko ból, cierpienie i zgrzytanie zębami. I nie będziecie mogli sobie z tym poradzić, bo nawet nie będziecie wiedzieli, co Wam się przydarza. Nie macie pojęcia, ile mnie kosztowało przygotowanie tego materiału. Natomiast ja wiem i chcę Wam zaoszczędzić wszystkiego tego, co mnie się do tej pory przydarzyło i przydarza. Nie będę w tej chwili opisywał wszystkiego, co się wokół mnie dzieje. Planuję to zrobić, o ile dam radę, po prostu w następnych wideach, które na pewno jak tylko będziecie je śledzili i wykonywali moje wskazówki, a ewentualnie czerpali z nich rady, na pewno pomogą Wam wykryć oddziaływanie tych osób na Was, a również w Waszym otoczeniu. Oczywiście ktoś może powiedzieć, po co mi to, mnie to nie dotyczy, wolę żyć w błogiej nieświadomości. Okej, masz rację, absolutnie. Dlaczego nie? Ciebie to nie dotyczy. Teraz. Dziś. Ale jutro, za chwilę, poświęćcie kilka minut i pomyślcie o was, o waszych ukochanych. Zastanówcie się, co tak naprawdę robicie na ziemi i po co tu jesteście.
Zadajcie sobie szczerze to pytanie z dystansem w stosunku do samych siebie. Bo czy urodziliście się, dostaliście wasze ciało fizyczne tylko po to, by po pewnym czasie, krótszym czy dłuższym, po prostu umarło? Myślicie, że to wszystko, co wam się przydarza w życiu ziemskim? A co z waszą duszą, która kocha, śmieje się, płacze, cieszy i rozpacza? Co z nią? Sprzedacie ją komuś? Dacie w prezencie? Nie wiem, jak wy myślicie, ale ja myślę, że po prostu moich, naszych odczuć nikt wam nie zabierze. Nigdy. Jeżeli one tylko będą szczere i dobrze ukierunkowane. Powiem tak. Miejcie serca i dzielcie się z nimi w każdej chwili, z innymi. Bo jest wiele takich osób, które go po prostu bardzo, bardzo potrzebują. W następnym wideo opiszę dokładnie objawy kontroli umysłu i jak je rozpoznać. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, gdyż tak naprawdę dosyć szybko tracę siłę. Na razie dziękuję wszystkim za uwagę. I jeszcze raz proszę, weźcie sobie do serca to, co powiedziałem, bo to wy po prostu będziecie następni. Wideo to jest trochę nakręcone w warunkach spartańskich, lecz mam nadzieję, że nie to przykuje waszą uwagę, lecz jego treść. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za uwagę. Ja, Sinar. Light in the Darkness. Dziękuję.